Zabawne nagranie Roberta Lewandowskiego i Agnieszka Radwańska o tym, co ją denerwuje i nie tylko. Wojtek Wiman, zapraszam na Flesz Sportowy. Robert Lewandowski, reprezentant Polski w piłce nożnej i zawodnik Bayernu Monachium, na swoim profilu na Instagramie zamieścił zabawne nagranie, które pokazuje go słuchającego głośno muzyki w samochodzie i bujającego się w jej rytm. Lewy, zadowolony z powrotu do Monachium, był w świetnym humorze. Były gracz Borussii Dortmund nie tylko tańczył w samochodzie, ale też udawał, że śpiewa. Należy dodać, że samochód prowadził przyjaciel piłkarza.
Watch me nae nae. Now watch me whip. Kill it. Watch me nae nae. Okay.
Agnieszka Radwańska, najlepsza polska tenisistka, już za chwilę rozpocznie rywalizację w turnieju Rogers Cup w Toronto. Chwilę wcześniej jednak znalazła czas i odpowiedziała na kilka pytań swoich fanów. Zdradziła, że jej ulubioną piosenką jest Wake Me Up Avicii. Fani pytali też m.in. o to, co najbardziej ją denerwuje oraz jakiej piłkarskiej drużynie kibicuje.
Slow internet.
Najbardziej denerwuje mnie wolny internet, wolno jeżdżący kierowcy, silny wiatr podczas treningów, spóźniające się samoloty. A na pytanie o drużynę odpowiedziała:
I'm not really into soccer.
Nie jestem wielką fanką futbolu, ale lubię oglądać hiszpańską piłkę. Myślę, że Real Madryt i FC Barcelona. To wszystko na dziś, a na koniec sportowa przestroga.
Look, Ma. No hands.